Cześć, witam wszystkich. Zróbmy dzisiaj dwudziestego trzeciego października analizę rynku kryptowalut, wykorzystując w analizie teorię fal Elliotta. No i standardowo zaczniemy od Bitcoina. Sądzę, że będziemy mieli spadek w ciągu najbliższych kilku dni. O tym ja mówiłem w swojej poprzedniej analizie, więc za bardzo nic się nie zmieniło. Jedynie co? Jeżeli tą trzecią falę rozbić właśnie na fali, to w takim razie będziemy mieli tutaj jeden, dwa, trzy, cztery i brakuje nam jeszcze jednego wzrostu. Jeżeli dostaniemy ten wzrost, to w takim razie będziemy mieli dywergencję pomiędzy falą numer trzy oraz pomiędzy falą numer pięć. Czyli tutaj, tutaj się pojawia dywergencja. I właśnie ja osobiście polecam od tej czerwonej strefy otworzyć short, a licząc na to, że będziemy mieli spadek na tysiąc dolarów. Czyli cena od tej czerwonej strefy przyjdzie mniej więcej do tej tutaj zielonej strefy, czyli możemy dostać spadek na tysiąc i później, jeżeli zobaczymy wsparcie tutaj, to w takim razie kupujemy, licząc na to, że będziemy mieli wzrost na tysiąc pięćset dolarów. Więc można zarobić na tym tutaj spadku tysiaka i na tym wzroście tysiąc pięćset. Mi się wydaje, że to są dość fajne możliwości, ja polecam z tego się skorzystać. Więc jeżeli chodzi o Bitcoin, to będzie tyle. Przechodzimy do monetki Ethereum. W swojej poprzedniej analizie mówiłem, że mamy tutaj płaski poziom i powiedziałem, że będziemy mieli wybicie tego poziomu i będziemy mieli wzrost do poziomu czterysta dwadzieścia dolarów. Cena przyszła równo do tego poziomu, czyli akurat do poziomu czterysta dwadzieścia, więc jeżeli ktoś ze mną wchodził na przebicie właśnie tego tutaj płaskiego poziomu, to w takim razie ja gratuluję wam wszystkich, zarobiliście razem ze mną, więc tutaj wszystko jest ok. Teraz, jeżeli chodzi o Ethereum, ja oczekuję na jakiś tam krótkoterminowy spadek i później będziemy mieli wzrost. Właśnie jeżeli będziemy mieli wzrost do poziomu czterysta czterdzieści powiedzmy, w takim razie wszystko jest ok. Czekamy w takim razie na potwierdzenie spadku, czyli na impuls. Cena się koryguje, otwieramy short i czekamy na bardzo mocny spadek. Ale jeżeli cena pójdzie powyżej poziomu czterysta osiemdziesiąt, to w takim razie będziemy przechodzić na alternatywny scenariusz, licząc na to, że będziemy mieli wzrost do poziomu sześćset dolarów za jedną monetkę Ethereum. Ale na razie o tym mówić trochę za wcześnie. Ja swój long już zamknąłem i teraz po prostu jestem poza rynkiem, po prostu, że tak powiem, obserwuję. X R P. Powiedziałem, że jeżeli będziemy mieli wybicie poziomu zero sześćdziesiąt, zero dwadzieścia sześć, to w takim razie będziemy mieli wzrost mniej więcej do tej tutaj czerwonej strefy. Wczoraj mieliśmy to wybicie, więc ja osobiście oczekuję na coś takiego, że my będziemy mieli teraz jakąś tam trójkę, czyli cena powinna się skorygować i później będziemy mieli właśnie ten wzrost, więc ja oczekuję Ethereum mniej więcej na poziomie zero dwadzieścia osiem, ewentualnie zero dwadzieścia dziewięć.
Dobra, przechodzimy do monetki Link. E, mieliśmy wybicie tego tutaj kanału, więc raczej to nie jest podwójny zygzak, a ten tutaj wzrost to jest przekątna, czyli mi się wydaje, że to jest fala A. Więc jeżeli traktujemy to jako jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, to w takim razie musimy teraz dostać spadek mniej więcej do poziomu dziesięciu dolarów, czyli mniej więcej do tej tutaj zielonej strefy. I tutaj musimy zobaczyć, jaka będzie reakcja ceny. Jeżeli będziemy mieli tutaj wsparcie, to w takim razie kupujemy, licząc na to, że będziemy mieli dość mocny wzrost, dlatego że to jest tylko i wyłącznie fala numer A. Będziemy mieli później B i brakuje nam właśnie jeszcze jednego przynajmniej wzrostu. Więc jeżeli chodzi o mnie, to ja teraz rozważam short monetki Link, e, dlatego że e, możemy zrobić coś takiego, czyli jeszcze jeden wzrost, tak samo jak na monetce Bitcoin. Później będziemy mieli jakąś tam trójkę w dół. Jeżeli tutaj będziemy mieli wsparcie, ja osobiście będę kupować, licząc na to, że będziemy mieli dość mocny wzrost. Więc ja teraz będę pilnować za tą monetką, dlatego że jeżeli będziemy mieli jednak ten spadek, a ja sądzę, że będziemy mieli, to w takim razie można zarobić tutaj dwadzieścia procent na tym tutaj spadku. Więc to jest dość fajna możliwość, więc ja osobiście spróbuję short monetki Link. Oczywiście, że najpierw muszę zobaczyć, e, znaczy potrzebuję jakikolwiek sygnał, tak, dlatego żeby właśnie ten short otworzyć. Na razie mówić o tym trochę, że tak powiem, za wcześnie, ale w każdym bądź razie ja oczekuję ten spadek, więc short raczej tutaj ja spróbuję. Dokładnie tak samo monetka Bitcoin, ja oczekuję na ten wzrost, później się pojawi dywergencja i w takim razie otwieramy short, licząc na to, że będziemy mieli dość fajny spadek. Dobra, to chyba będzie tyle. Albo nie, jeszcze chcę pokazać Wam dzisiaj B N B. E, mamy tutaj płaski poziom. E, jeżeli ktoś tam, jeżeli ktoś mnie obserwuje, że tak powiem, nie wiem, miesiąc, to w takim razie mi się wydaje, że wiecie, że ja bardzo lubię te płaskie poziomy, dlatego że cena zawsze właśnie te płaskie poziomy przybija. Więc ja osobiście czekam na to, że będziemy mieli wybicie tego płaskiego poziomu. Więc ja sądzę, że poniżej poziomu dwadzieścia osiem i pięć B N B na razie nie pójdzie, więc ja oczekuję na wybicie tego płaskiego poziomu i sądzę, że będziemy mieli dość mocny impuls, więc jeżeli, jeżeli chcecie spróbować long na monetce B N B, to ja osobiście polecam. Jedynie co, musicie liczyć się z tym, że będziemy mieli właśnie ten spadek na B N B w ciągu najbliższych kilku dni, znaczy przepraszam, na Bitcoinie, tak? To w takim razie B N B raczej też nie będzie rosnąć. Więc po prostu musicie mieć na uwadze to, że tutaj jest płaski poziom i ja mówię o tym z pewnością dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że będziemy mieli wybicie tego płaskiego poziomu w górę. No, więc jeżeli chodzi o kryptowaluty, to teraz sytuacja wygląda mniej więcej w taki sposób.
Dziękuję wszystkim za uwagę i do usłyszenia.